Oto potop. Dalej, jak Bóg mówi do Izraela, że mają wymordować tam te wszystkie ludy ościenne, jak oni wchodzą do ziemi obiecanej. Oczywiście, że tak. Dlaczego? Ponieważ te wszystkie ludy ościenne, one składały kult Molochowi, Balowi, składały w ofierze swoje własne dzieci, paląc je w ogniu. Widząc to wszystko, Bóg również wykonuje sąd. Dlaczego? Bo On jest sprawiedliwy. Jezus Chrystus, kiedy wróci na ziemię, On wróci w szatach zbroczonych po pas krwią i zabije wszystkich swoich przeciwników. Bóg nie jest pluszową lalką do przytulania czy jakimś pluszowym misiem. On jest Bogiem i my <laughs> musimy to w końcu zrozumieć. I to jest ten sam Bóg. Jezus Chrystus wyprowadza naród wybrany z Egiptu. Jezus Chrystus tworzy świat. Jezus Chrystus rozmawia z Adamem. Jezus Chrystus zsyła potop. Jezus Chrystus mówi do Jozuego. Jezus Chrystus mówi przez proroków. Jezus Chrystus przychodzi wreszcie sam na ziemię jako Syn, Boży Syn, jako Bóg i ukazuje nam swoje oblicze przez miłosierdzie, które otwiera, rzucając światło na wszystko to, co wcześniej było napisane w Piśmie. Gdyby to wszystko wcześniej się nie wydarzyło, nie rozpoznalibyśmy Go. Bóg realizuje swój plan, ukazując swoje miłosierdzie względem nas. I przez Jezusa Chrystusa w, to jest apogeum, to jest moment, w którym Bóg rzuca światło na wszystko, co, doty, co dotychczas powiedział. Jezus odkrywa to przed nami, bo On sam tutaj przychodzi, aby zbawić. I On również powróci. I ważne jest to, że to jest ten sam Bóg. Nie ma dwóch jakichś rozbieżnych, innych bogów, którzy się so- sobie, sobie przeczą. Nie ma Boga, który jest mordercą i Boga, który jest miłością. To jest jeden Bóg, który jest miłością. I tym Bogiem, naszym bezpośrednim Ojcem jest Jezus Chrystus, który ma swojego Boga Ojca, który również jest naszym Ojcem przez Chrystusa. Ale Ojciec wszystko powierzył Synowi. I naszym Bogiem jest Syn, a Synem jest Jezus Chrystus. I to jest kluczowe, żeby mieć z Nim relację. I dzisiaj chcę o tym mówić. Mam